Jest czwartek, dziesiątego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, pora na losowania. Na początek dobra wiadomość, w zdrapce Góra Kasy w Szklarskiej Porębie padło pół miliona złotych. Po taką kwotę można także sięgnąć w zdrapce Wygrywamy. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad dwadzieścia sześć milionów dwieście tysięcy złotych. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach są na stronie lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo w gierki, internetowe loterie pieniężne. A dziś wystartowała sprzedaż gierki Piłka w grze z Robertem Lewandowskim, w której można wygrać ćwierć miliona złotych. Zachęcam do gry. Jeśli chcą Państwo sami zadecydować o tym, o jakie pieniądze gracie, to Multi Multi jest właśnie dla Was. Największa możliwa wygrana to aż dwadzieścia pięć milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. A oto wylosowane liczby. siedemdziesiąt sześć, trzydzieści sześć, siedemdziesiąt, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt cztery, siedem, sześćdziesiąt, trzydzieści pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, jeden i liczba pięć. Ta liczba jest plusem. Mini Lotto to gra o duże wygrane za małą cenę. Wczoraj grający w Warszawie, Ostrowcu Świętokrzyskim, Nowym Targu oraz przez internet za trafienie piątki zgarnęli po ponad osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Pora wejść do gry. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb.
dwadzieścia jeden, dwanaście, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć. Każde losowanie kaskady to okazja na wygranie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Życzę Państwu jak największych wygranych i zapraszam na losowanie dwunastu liczb. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. osiem, jeden, siedem, dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, cztery, siedemnaście, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, szesnaście. Wygraną w jednej grze zawsze można powiększyć o dwa miliony złotych w superszansie. Aby mieć taką szansę, wystarczy aktywować jej numer, a znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko dwa złote. Oto wylosowane cyfry. dziewięć, zero, dwa, jeden, osiem, siedem, dwa. Gratuluję zwycięzcom. W Ekstra Pensji codziennie do zdobycia jest pensja warta pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. A jeśli chcą Państwo grać o większe pieniądze, wystarczy zwiększyć stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. dwadzieścia siedem, osiemnaście, pięć, siedem, dwadzieścia sześć. A ostatnio wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w Ekstra Premii. Ta wygrana wypłacana jest od ręki i trafiła już do ponad dziewięćdziesięciu graczy. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. dwanaście, jeden, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, trzydzieści jeden. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba cztery. Przed nami najważniejszy punkt programu – losowanie szóstki w Lotto. Dziś za trafienie sześciu liczb można wygrać prawie dziesięć milionów trzysta tysięcy złotych. Kto z Państwa grał w Lotto z plusem, ma też szansę na milion złotych. Zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. czterdzieści pięć, szesnaście, jedenaście, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, sześć. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. trzydzieści trzy, sześć, czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, trzy. Wyniki losowań oraz informacje, informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można też grać między innymi w Eurojackpot. Jego losowanie już jutro, a do zdobycia jest czterdzieści pięć milionów złotych. Zapraszam do gry, a także na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi Kaskada poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Dobranoc.
Czas na stylowe zagrania.
I wielkie wygrane. Na marzenia, które nabierają kształtu. Na błysk szczęścia. I rozgrywkę pełną wrażeń.
Moda na zdrapki Lotto w pełni. Teraz twoja kolej.
Przeżywaj mistrzowskie emocje ze zdrapkami Lotto i wygrywaj.